Zdaniem części badaczy Biblii, enigmatyczny wers zawarty w siedemnastym rozdziale księgi Izajasza może stanowić przepowiednię przyszłości. Zgodnie z jego zawartością, stolica Syrii, czyli Damaszek, zostanie zrównana z ziemią i pozostanie z niej tylko gruz, co w obecnej sytuacji może wiązać się z kontynuacją konfliktu w Syrii. Wyrok na Damaszek. Oto Damaszek przestanie być miastem, stanie się stosem gruzów. Na zawsze opuszczone jego miasta będą pastwiskiem dla trzód, które się tam pokładą i nikt ich nie spłoszy. Oczywiście, jak to zwykle bywa w przypadku tego typu przepowiedni, różni ludzie rozumieją je w inny sposób. Część z badaczy zwraca uwagę na fakt, że wspomniana przepowiednia miała spełnić się jeszcze w siedemset osiemdziesiątym drugim roku przed naszą erą, kiedy to Asyryjczycy zwyciężyli Aramejczyków oraz okupowali Damaszek, znacznie uszkadzając jego strukturę. Jednak problem z taką interpretacją polega na tym, że przez pięć tysięcy lat jego istnienia miasto to zawsze było przez kogoś zamieszkane i nigdy nie zostało zupełnie zrównane z ziemią, jak opisano to w księdze Izajasza. Na dodatek prorok nie opisał, co dokładnie ma się wydarzyć w Damaszku, ale zgodnie z innym proroctwem, również zawartym w Biblii, tym razem autorstwa Jeremiasza, obraz, jaki się nam nasuwa, nie wygląda optymistycznie. O Damaszku. Wstydem napełniły się Hamat i Arpad, bo usłyszały niepomyślną wieść. Są one wzburzone jak morze, pełne trwogi, nie mogą się opanować. Damaszek jest bezsilny, gotowy do ucieczki. Opanował go popłoch, lęk i bóle go ogarniają, niby rodzącą kobietę. Jak bardzo jest opuszczone sławne miasto, pełne wesela. I tak jego młodzieńcy polegną na ulicach i wyginą tego dnia wszyscy jego wojownicy. Wyrocznia Pana zastępów. Wzniecę pożar na murach Damaszku, by pochłonął pałace Ben-Hadada. W tym momencie warto zauważyć, że istnieje więcej proroctw, które również nawiązują do wizji upadku Syrii. Najsłynniejszym przykładem jest chociażby szeroko znana ostatnimi czasy Baba Wanga. Jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, w ostatnich latach życia słynnej wizjonerki, gdy pytano ją o trzecią wojnę światową, odpowiadała, że jeszcze przyjdzie na to czas, bo Syria nie upadła. Często pytają mnie, kiedy przyjdzie czas. Odpowiadam im, jeszcze nie teraz. Jeszcze nie upadła Syria. Syria padnie u stóp zwycięzcy, ale zwycięzca nim nie będzie. W Syrii trwa wielka wojna, splot interesów sunnitów i szyitów z jednej strony oraz U S A i Rosji z drugiej to potencjał na wielki konflikt militarny. Jednak czy Izajasz, Jeremiasz oraz Baba Wanga rzeczywiście przewidzieli te wydarzenia? A jeśli ich proroctwa naprawdę się spełnią, to co to oznacza dla nas?